Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na uroczystości otwarcia i oddania do użytku mieszkańcom Sanoka nowego dworca.
Witamy parlamentarzystów, przedstawicieli Urzędu Wojewody Podkarpackiego i Urzędu Marszałkowskiego, prezesów firm, starostów, burmistrzów, wójtów, radnych miasta Sanoka poprzedniej i obecnej kadencji, naczelników i pracowników Wydziałów Starostwa Powiatowego i Urzędu Miasta Sanoka i dyrektorów miejskich jednostek.
Jeszcze nie wszyscy goście zdążyli do nas dotrzeć. Stanie się to za kilka minut. W oczekiwaniu na ich przyjazd opowiemy Państwu kilka ciekawostek związanych z miejscem, w którym się znajdujemy.
A znajdujemy się na Posadzie, dzielnicy Sanoka, którą śmiało możemy nazwać dzielnicą przemysłową, ponieważ właśnie tutaj, w sąsiedztwie, mają swoje siedziby największe w Sanoku firmy.
Te firmy w przeszłości korzystały z transportu kolejowego. Przypomnijmy, że do 1958 roku istniał w Sanoku Sanowak, czyli Sanocka Fabryka Wagonów.
Kiedy spojrzą Państwo w prawo, zobaczą Państwo budynek zabytkowego dworca kolejowego oddanego do użytku w roku 1884.
Oddanie budynku w drugiej połowie XIX wieku miało związek z uruchomieniem słynnej galicyjskiej kolei transwersalnej.
Trudne słowo.
Trudne, ale jakże piękne.
Transwersal.
Która miała przyczynić się do zaktywizowania słabo rozwiniętych obszarów górskich.
Stacjami końcowymi były Czadca, czyli obecnie miejscowość na Słowacji, i Husiatyn, położone na Ukrainie.
Główne dworce kolejowe znajdowały się w Żywcu, Suchej Beskidzkiej, Nowym Sączu, Jaśle, Krośnie, Sanoku, Zagórzu, Chyrowie, Samborze, Drohobyczu, Stryju i Stanisławowie.
Pierwszy pociąg wjechał na dworzec w Sanoku latem roku 1884.
Jeśli ktoś czytał uważnie przygody dzielnego wojaka Szwejka, to być może pamięta, że według powieści 15 lipca 1915 roku pociągiem do Sanoka przyjechał Józef Szwejk i wysiadł na tym dworcu.
Czy to ten sam Szwejk, który siedzi na ławeczce tam na górze, na deptaku?
To ten sam słynny Szwejk na deptaku.
Z dworca przeszedł tam na tą ławeczkę, już tam został.
Tak, o, tam wszedł i tam mu się tak spodobało, że siedzi tam po dziś dzień.
No właśnie, a w 1917 roku przez sanocką stację przebiegały szlaki aż trzech tras pociągów. Stróże, Nowy Zagórz, Iwonicz, Sanok oraz Sanok, Chyrów. Już czekamy, oglądamy się za siebie, bo za chwilę...
Czekamy na ten pierwszy pociąg, który nadjedzie do nas, do państwa, do wszystkich Sanoczan, który będzie potem użytkowany, dworzec, który po prostu jest naprawdę niesamowity w swojej pełnej okazałości.
Panie burmistrzu, jak tam na zegarku, kiedy przyjedzie ten pociąg? Za 5 minut.
Za 5 minut.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie.
Jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa tutaj, w tym miejscu, w tej dzielnicy Posada, która czekała na ten obiekt i czekała na tą infrastrukturę bardzo długo. Z tego miejsca, proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie, witam zaproszonych gości. Wiemy, że pani wojewoda Ewa Leniart jeszcze miała do nas przyjechać. Witam panią marszałek Marię Kurowską bardzo serdecznie. Witam panią poseł Joannę Frydrych. Witam pozostałych posłów, chociaż jeszcze wiem, że jadą pociągiem do nas, dlatego tak troszeczkę mamy opóźnienie, ale wierzę, że całość stworzymy taką wspólną rodzinę, która będzie tutaj dzisiaj dumnie odbierać ten obiekt i ten tabor naszych autobusów z Autosanu, który tak dzisiaj pięknie uświetnia nam ten plac. Bardzo witam serdecznie wszystkich samorządowców. Witam pana starostę, witam jego zastępcę, witam radnych powiatu, sejmiku wojewódzkiego, księdza naszego Buka, który będzie dzisiaj poświęcał nasz ten obiekt zarówno tutaj z zewnątrz, jak i tabor autobusów, o którym już wspomniałem. Witam wszystkich radnych poprzedniej i obecnej kadencji, przewodniczącego Rady Andrzeja Romaniaka obecnej kadencji, pana Zbigniewa Daszyka poprzedniej kadencji. Witam wszystkich mieszkańców i tych wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość. W oczekiwaniu na gości, którzy do nas przyjadą, bo jeszcze pan poseł Bogdan Rzońca właśnie prowadzi ten tabor pociągowy z Zagórza. Wierzę, że kilka słów takich, które chciałbym Państwu przekazać, będą odzwierciedleniem tej całej inwestycji. Proszę Państwa, inwestycja bardzo duża. Inwestycja, która i tutaj od razu chciałbym podziękować na ręce pani marszałek Marii Kurowskiej duże podziękowania, ponieważ projekt w ramach Urzędu Marszałkowskiego, w ramach programu, Regionalnego Programu Operacyjnego, który tak naprawdę daje nam światło na to, aby w ramach miejskich obszarów funkcjonalnych stworzyć niesamowitą bazę, która będzie służyła mieszkańcom. To jest najważniejsze. Ten projekt dworca multimodalnego pokazuje, jak ważna to jest inwestycja. Inwestycja łącząca, inwestycja, która pokazuje nam wiele cech wspólnych dla zwykłego mieszkańca, dla podróżnika. Tutaj na tym obiekcie będziemy mogli połączyć infrastrukturę przejazdową, kolejową, autobusową i biorąc pod uwagę, że Sanok jest takim punktem docelowym dla wszystkich podróżujących w głębokie Bieszczady, mamy tutaj taki dworzec, który jest, można powiedzieć, bramą dla całych Bieszczad. To tutaj chcemy, aby te autobusy wszystkich przewoźników startowały i kończyły swój bieg, można powiedzieć. To tutaj będzie Miejsce i postoje przystankowe dla autobusów miejskich. O, już mamy sygnał pierwszych naszych gości, którzy już wjeżdżają na peron PKP i właśnie tą naszą kładką i poprzez tą multimodalność też przejdą tutaj do nas i czekamy na nich z niecierpliwością.
Możemy im pomachać. Pewnie oni też machają nam z okien pociągu.
Mamy przedstawicieli i naszych miast partnerskich, którzy też nas odwiedzają dzisiaj.
Skoro dotarli do nas nasi podróżni, nadszedł czas, abyśmy przeszli do następnego punktu.
Jeszcze raz witam parlamentarzystów z panem Bogdanem Rzońcą na czele, który tutaj poprowadził ten pociąg do Sanoka. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie.
Jechałem ostrożnie.
Jechał pan ostrożnie, tak. Witamy też pana prezesa Eugeniusza Smolika z Autosanu. Bardzo serdecznie i duże brawa tutaj też należą się panu prezesowi. Ponieważ te ładne bociany, o których wspomnieliśmy, właśnie są dzisiaj tutaj, będą służyć naszym mieszkańcom. Wierzę, że przez następne lata będziemy mocno współpracować, a samorządy są po to, żeby właśnie takie firmy jak Autosan, te nasze, które są tutaj ulokowane w Sanoku, wspierać dosyć mocno i wierzę, że parlamentarzyści się też do tego przyczynią, pomogą nam, samorządom, udźwignąć ten ciężar, bo ten ciężar został udźwignięty właśnie poprzez to dofinansowanie tego projektu. Proszę Państwa, nie byłoby tego dworca, gdyby nie ludzie, którzy za tym stoją. Ludzie, przede wszystkim radni, którzy podjęli taką decyzję, radni poprzedniej kadencji. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Na czele z burmistrzami, z burmistrzem Tadeuszem Pióro i z burmistrzem Edwardem Olejko. Od tych osób zaczęło się tworzenie tego dworca. Dzisiaj mamy jego wizualną przed nami twórczość, projektanci, wykonawcy, którzy brali w tym udział, poczynili wiele prac, abyśmy się cieszyli z tego obiektu. Chciałbym na ręce tych osób złożyć podziękowania. Pierwszą osobą, oczywiście najważniejszą w tym całym naszym rozdaniu układance jest Urząd Marszałkowski, bez którego dofinansowania nie moglibyśmy tak naprawdę rozpocząć tej inwestycji. Dlatego na ręce pani Marii Kurowskiej chciałbym złożyć tutaj serdeczne podziękowania. Zapraszam do siebie dla pana Władysława Ortyla. Jeszcze raz głębokie brawa. Tutaj kolejne dwie statuetki dla poprzednich burmistrzów, pana Tadeusza Pióro i Edwarda Olejko. Jeżeli są wśród nas, to bardzo zapraszam. Jeżeli nie, to na pewno przekażemy do rąk własnych. Dziękuję bardzo. Kolejna statuetka to jest statuetka dla przewodniczącego Rady Miasta poprzedniej kadencji, pana Zbigniewa Laszyka. Zapraszam bardzo serdecznie.
Szanowni Państwo, prosimy teraz o zabranie głosu wojewodę podkarpackiego dr Ewę Leniart.
Która niestety nie jest tutaj teraz z nami, więc zaprosimy członkinię Zarządu Województwa Podkarpackiego, panią Marię Kurowską.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo uczestnicy tej uroczystości oddania dworca multimodalnego w Sanoku. Bardzo, bardzo się cieszę, jest mi bardzo miło, że mogę wziąć udział w tej uroczystości, bo oddanie tego dworca i wygląd tego dworca i kwoty, które poszły na ten dworzec, są świadectwem tego, że jako województwo podkarpackie dbamy o zrównoważony rozwój całego województwa. To nie pierwsza inwestycja, którą już otwieramy w Sanoku, ale też i nie ostatnia. I drodzy Państwo, o to właśnie chodzi, aby całe nasze województwo rozwijało się równomiernie, aby w każdej części naszego województwa ludzie mogli żyć, pracować i mieć taki sam dostęp do dóbr kultury, do komunikacji, do kościołów, do zabytków, do muzeów, do tego wszystkiego, co sprawia, że nasze życie jest normalne, że czujemy się w naszym miejscu zamieszkania dobrze i że możemy tutaj dobrze wychowywać następne pokolenia. Urząd Marszałkowski, i tutaj pragnę przekazać pozdrowienia od pana marszałka Władysława Ortyla, który nie mógł dzisiaj być, cały czas stara się patrzeć właśnie pod kątem rozwoju całego województwa. I dlatego też dzisiaj jesteśmy tutaj. Drodzy Państwo, tak jak pan burmistrz powiedział tutaj, to ma być takie centrum komunikacji na Bieszczady i na cały ten teren. I myślę, że ono będzie, ponieważ dobre połączenie z kolejowym transportem, i ta bliskość, nawet to piękne przejście, które widzieliśmy, jak może być wykorzystywane, świadczy o tym, że ktoś dobrze to zaplanował, dobrze pomyślał i to będzie służyło całym następnym pokoleniom. Zatem inwestycja, która jest dzisiaj tutaj i którą tak się cieszymy, oczywiście w większości dofinansowana z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego, Jest bardzo potrzebna. Ja się cieszę, gdy patrzę na te wspaniałe autobusy, jakim one tutaj do nas i uśmiechem, i czerwienią, prawda, emanują. I życzę wszystkim po prostu pasażerom tych autobusów, pasażerom tego dworca, aby zawsze Sanok był dla nich szczęśliwy, aby tutaj szczęśliwie dojeżdżali, szczęśliwie stąd wyjeżdżali i aby Sanok dzięki temu sprawnemu połączeniu komunikacyjnemu mógł się dalej rozwijać. Wszystkiego najlepszego życzę i niech Sanok będzie ok. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy przewodniczącego Sejmowej Komisji Infrastruktury, posła Bogdana Rzońcę.
Dzień dobry Państwu. Czcigodni księże, zaproszeni goście, ale przede wszystkim panie i panowie pasażerowie. Przyleciało do Sanoka 11 bocianów. Stoją tu obok. Jest piękny obiekt. I jest ogromne wydarzenie, wielkie wydarzenie z punktu widzenia systemu komunikacyjnego Sanoka, powiatu sanockiego, Bieszczadów, Podkarpacia. Bardzo pięknie dziękuję panu burmistrzowi za wielką kulturę polityczną. To prawda, to poprzednicy przygotowali ten obiekt, ale bardzo się cieszę, że pan to też docenia. Tak między nami powinno być, że rywalizujemy wtedy, kiedy są wybory, ale też umiemy zapamiętać tych, którzy wykonali ten obiekt, którzy tworzyli to dzieło. Ja też przy nim byłem, też mu towarzyszyłem na różny sposób. Życzę wszystkim pasażerom, żeby ten dworzec ożył, żeby ożyła gospodarka sanocka. Bardzo dziękuję też panu prezesowi Szymonikowi, który towarzyszył mi w ubiegłym tygodniu przy procedowaniu bardzo ważnej ustawy dotyczącej transportu publicznego. Proszę Państwa, w Sejmie to się świetnie zbiega. W Sejmie przeprowadziliśmy projekt dotyczący tak zwanego wykluczenia komunikacyjnego, tak zwanej pomocy państwa dla samorządów, żeby ożywić transport lokalny. 300 milionów złotych będzie do podziału w roku 2019 dla gmin, dla wójtów, starostów, burmistrzów. Muszą szybko się porozumieć, żeby wziąć te środki. Muszą wytyczyć nowe trasy. Takie trasy, do których do dzisiaj nie dojeżdża żaden transport publiczny. I to będzie możliwe tuż po podpisaniu ustawy przez pana prezydenta. Wtedy, kiedy wybierzecie trasy jako radni, kiedy pojawi się przewoźnik, ucieszą się ludzie. Ucieszą się babcie, dziadkowie, którzy dziś nie mają jak dojechać z różnych zakątków powiatu sanockiego do szpitala, do szkoły, do przedszkola itd., itd.
Wiemy więc, że ruszamy z kolejnym bardzo dobrym pomysłem i projektem publicznym jako Prawo i Sprawiedliwość. Pracujemy dla ludzi, pracujemy dla społeczności lokalnej. Chcielibyśmy, żeby współpraca kolei z usługodawcami, którzy świadczą usługi autobusowe, przewoźnikami drogowymi, po prostu współpracowali. Komplementarność tych działań jest niezbędna i ona ma po prostu służyć ludziom. Bardzo dziękuję obecnej Radzie, panu burmistrzowi, poprzedniej Radzie, panu przewodniczącemu, panom burmistrzom Tadeuszowi Piórze i Edwardowi Olejce za współpracę i pracę i mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie się przeradzać po prostu w sukces gospodarczy Sanoka, czego z serca wszystkim przedsiębiorcom i tu obecnym życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, nadchodzi ten moment, długo wyczekiwany przez wszystkich, moment przecięcia wstęgi. Myślę, że zrobimy to na trzy, prawda, Klara?
Tak jest. Tak jest, na 3. To bardzo dobry moment. To odliczamy. Raz, dwa i trzy.
Raz, dwa, trzy.
I nożyczki przecinają wstęgę.
Szanowni Państwo, wielkie brawa. Kolejna inwestycja w Sanoku została otwarta.
Możemy.
Panie Jezu, Ty towarzyszyłeś zasmuconym uczniom w drodze do Emaus. Błogosław nam w czasie podróży i swoimi słowami rozpalaj nasze serca. Ciebie prosimy.
Wydarzenia chyba. Myślę, że w środku już nas nie będzie tak dobrze słychać, z racji tego, że mikrofony mamy tutaj.